Z dzisiejszej Ewangelii, a jest to Ewangelia według świętego Łukasza, piąty rozdział, wersety dwadzieścia siedem do trzydzieści dwa. Potem Jezus wyszedł i zobaczył celnika imieniem Lewi, siedzącego w komorze celnej. Rzekł do niego: pójdź za mną. On zostawił wszystko, wstał i z nim poszedł. Lewi zaś wydał dla niego wielkie przyjęcie u siebie w domu. A był spory tłum celników oraz innych ludzi, którzy zasiadali z nimi do stołu. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc do jego uczniów: dlaczego jecie i pijecie z celnikami i grzesznikami? Lecz Jezus im odpowiedział: nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem powołać do nawrócenia sprawiedliwych, lecz grzeszników. To dzisiejsze słowo napawa nas wielką nadzieją, dlatego że Jezus, przechodząc wokół człowieka w potrzebie, człowieka grzesznego, człowieka słabego, widzi go. I to Jezus dostrzegł Lewiego w komorze celnej jeszcze zanim Lewi zdążył cokolwiek zrobić. Jezus wyszedł i zobaczył, zobaczył celnika i przyszedł do niego i powiedział: chodź, pójdź za mną. I, <clears throat> i w efekcie Lewi zaprosił do swojego domu wszystkich swoich kolegów, przyjaciół, znajomych, tych, którzy byli w podobnej kondycji jak on. Na to szemrali uczeni w piśmie. Wydaje się, że do, do ludzi podobnych nam to my mamy dostęp. Niekoniecznie mają do nich dostęp ci, którzy są uważani za autorytety, za największych, najwspanialszych, najświętszych. I jeżeli twoja kondycja jest słaba, to masz wokół siebie ludzi, którzy mają taką samą słabą kondycję i to ty możesz do nich dotrzeć. I teraz, kiedy jesteśmy tutaj na miejscu odosobnienia, kiedy jesteśmy oddzieleni od naszych najbliższych, mamy naszych towarzyszy doli, mamy tych, którzy z nami tutaj przebywają i, i to ich możemy zdobyć. To ich możemy dotknąć, przekonać naszą postawą, naszym świadectwem, naszym życiem. Jezus mówi, nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają. Jezus nie przyszedł powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Więc jeżeli w moim sercu uważam siebie za sprawiedliwego, za tego, który jest najlepszy, wie wszystko najlepiej, niczego nie potrzebuje, To w tym momencie wiąże Jezusowi możliwość działania w moim życiu. Bo warunkiem doświadczenia zbawienia jest uznanie swojego grzechu. Warunkiem doświadczenia nawrócenia jest uznanie tego, że go potrzebujemy. Jezus chce powołać grzeszników. Więc jeśli dzisiaj twoja kondycja mówi ci o tym, że jesteś grzesznikiem, to właśnie ciebie Jezus chce powołać. Czy dasz się pociągnąć?